Piękne pomidory to marzenie każdego ogrodnika. Tak wyglądają zdrowe sadzonki, ale niedługo mogą zachorować. Aby tego uniknąć, stosujemy oprysk. Dziś powiem Wam o oprysku z kwasu acetylosalicylowego, popularnie zwanego aspiryną, ale jest to nazwa zarezerwowana dla firmy Bayer. Posłużymy się dzisiaj polopiryną S, która jest czystą aspiryną. Dawka 150 mg na 1,5 litra wody. Rozpuszczamy aspirynę w wodzie. Aspiryna rozpuszcza się bardzo słabo, więc trzeba ją dobrze rozgnieść, a następnie najlepiej rozetrzeć z wodą. Dolewamy wody i ucieramy dotąd, aż wszystko się rozpuści. Następnie dopełniamy do żądanej objętości. Nie przechowujemy tego preparatu, zużywamy na bieżąco. Wlewamy preparat do opryskiwacza. Zabieg zawsze przeprowadzamy testowo na jednej roślinie. Opryskujemy całą roślinę. Aspiryna, czyli kwas acetylosalicylowy, jest bardzo podobny do naturalnego hormonu wydzielanego przez pomidory w trakcie choroby. Pryskając aspiryną, sprawiamy, że pomidor myśli, że zachorował i wywołujemy u niego tak zwaną systemową nabytą odporność. Roślina zaczyna wytwarzać środki samoleczące. Robimy to, zanim zachoruje. Oprysk z kwasu acetylosalicylowego niczego nie leczy, on zapobiega chorobom. Jeżeli następnego dnia wszystko jest dobrze, to możemy zabieg powtórzyć na wszystkich innych roślinach. Opryskujemy z góry, z dołu, tak aby liście były delikatnie pokryte. Następnego dnia sadzonka jest zdrowa, opryskujemy wszystkie nasze pomidory. Zabieg powtarzamy co 7 do 14 dni.